Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Siódma rano wybiła. Ja wiem, że za oknami jeszcze tak troszeczkę szaro, nieprzyjemnie, zimno jest na pewno. E, warto zostać w łóżku, ale przed telewizorem, pod ciepłym kocykiem, może z ciepłą, pyszną, smaczną kawą włączyć się T V N i rozpocząć grę o duże pieniądze. Stuwa do wygrania na dzień dobry, na rozgrzewkę, e, słowo do ułożenia z liter. No i proszę, u nas już i kominek, i tak bardzo przyjemnie i zimowo w takim miłym i sympatycznym nastroju będziecie zdobywać nagrody. Stuwa do wzięcia, kochani. Cóż to za słowo? Szukamy odpowiedzi, już można dzwonić do programu, a ja w międzyczasie przypomnę regulamin programu Granie na śniadanie. Kochani, osiemnaście lat musi być skończone, żeby grać w programie, żeby zdobywać nagrody. Dzwoniąc pod numery telefonu, które widzicie na ekranie, podajemy poprawną odpowiedź głośno i wyraźnie na antenie. W ciągu pięciu dni roboczych wysyłamy do Was wasze nagrody i to jest bardzo ważna informacja. Kochani, płacicie za każde połączenie, nawet za takie, które nie połączy z moim studiem, ale tylko za połączenie, a nie za czas jego trwania. A w studio już konkurs, już zagadka, już pierwszy zwycięzca może tu się pojawić, dzwoniąc do mnie do programu. Siódma rano, część osób jeszcze na przykład smacznie śpi, bo nie musi jeszcze wstawać, więc konkurencja być może mniejsza. Większość osób może też już wyszła do pracy. Jak ja jechałam, bardzo dużo osób na przykład stało na przystankach i jechali już do pracy, tak więc nie ma ich w domu i ta konkurencja już też wam e, odpadła. Ktoś może zbiera się dopiero do pracy, krząta się gdzieś po kuchni e, z kawą, e, z herbatą, ze śniadaniem, coś jeszcze pracuje przy komputerze, na przykład przed wyjściem z domu i ma włączony telewizor. Dzięki temu może załapać się na fajną zagadkę i na fajne pieniądze. Kochani, na dzień dobry konkurs taki do rozwiązania raz, dwa, żeby szybciutko przejść do kolejnych zadań i do kolejnych konkursów. W studio stuwa do wzięcia. Taka jest nagroda za pierwszy konkurs. No nie jest on szczególnie skomplikowany ani wyszukany, ale warto się troszeczkę rozruszać, szukając hasła. Wszystkie litery muszą być użyte, tak więc dziewięcioliterowe słowo mnie interesuje. Rozpoczynamy program, rozpoczynamy grę i mam nadzieję, że już za moment, już zaraz znajdzie się tutaj pierwszy telewidz, który poda mi poprawne rozwiązanie. I kochani, raz, dwa, przyjrzyj się mm, bardzo dokładnie tej zagadce, wszystkim literom. I uwaga, już masz hasło? No to w takim razie wybieramy numer telefonu i kto jako pierwszy trafia do studia ze swoją propozycją. Pomyśl, zastanów się i zadzwoń, o ile masz odpowiedź. Bo o tak wczesnej godzinie porannej to bardzo często po prostu jesteśmy na tyle zaspani, że mamy problem, nawet jeżeli to jest pierwszy konkurs. Dlatego ten jako pierwszy nie jest skomplikowany, nie jest trudny, żeby się trochę rozruszać, żeby się trochę rozbudzić. Kto rano ma pomysł na rozwiązanie warte sto złotych, ma szansę je zdobyć już za moment. Bierzemy telefon, wybieramy numer. Kto ma pomysł, rozpoczyna grę. Siódma rano, za oknami śnieg pada, zimno, wieje, przyjemnie nie jest. Jak ktoś nie musi, niech zostanie w domu. Jest ktoś. Halo, dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobry.
Bardzo proszę o odpowiedź.
Śniadanie.
Śniadanie, no i bardzo dobra odpowiedź, szczególnie o tak wczesnej godzinie. Jak ma pani na imię?
Jad, Jadwiga.
Pani Jadwigo, sto złotych to pani nagroda. Gratuluję bardzo serdecznie i pozdrawiam bardzo gorąco.
Dzień,
No i proszę, pani Jadwiga zdobyła stówę i tym samym rozpoczęła, mam nadzieję, bardzo szczęśliwą passę, bo już tutaj pojawia się kolejny konkurs. A dwie stówy, jeszcze więcej pieniędzy. Dwie stówy za kolejny konkurs i uwaga, kochani, trzeba znaleźć pierwszą literę i po tych pomocniczych liniach przeczytać całe hasło. Kto będzie miał odpowiedź, kto będzie miał rozwiązanie, już zaraz może rozpocząć grę, już może rozpocząć zabawę. Kochani, dwieście złotych, dwa razy więcej pieniędzy, podwójna nagroda, większa kasa do wygrania. Układamy słowo z liter. Trzeba znaleźć tą pierwszą i później już będzie dużo prościej. Moment, co my tu mamy? Czyli również w temacie, tyle mogę powiedzieć. No, śniadanie było jako pierwsze podane, jako pierwsza dobra odpowiedź. Już ktoś jest. Dzień dobry. Oj, szkoda. dwieście złotych przeleciało komuś koło nosa, w takim razie szansa przed tobą. Kochani, dzwoniąc do mnie do programu, miejcie już przygotowaną odpowiedź. Traficie od razu do studia i wtedy, no właśnie, szkoda by było się rozłączyć. dwieście złotych do wygrania, być może do dwóch razy sztuka się okaże w przypadku tego konkursu. Trzeci widz, trzecia osoba i drugi zwycięzca. Zaraz się przekonamy. Kochani, słowo nie jest trudne. Halo, halo, halo? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani, proszę odpowiedź.
Szalik.
Szalik. I bardzo dobra odpowiedź, dwieście złotych to twoja nagroda. Gratuluję i pozdrawiam bardzo serdecznie. Było śniadanie, jest szalik, w takim razie gramy dalej. Yy, I trzy stówy do wygrania, a ja wyczaruję sobie tutaj taki konkurs może? Jest. Cóż to za słowo? Jeszcze inaczej, jeszcze inaczej. Szukamy słowa, układamy z liter, wszystkie muszą być oczywiście wykorzystane. I trzysta złotych do zdobycia, trzysta złotych do wygrania. Yy, co my tu mamy? No tak. No fajne słowo. I też pasuje. Siódma rano. Jest już ktoś? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę odpowiedź.
Piżama.
Piżama, doskonale, jak masz na imię?
Ania.
Aniu droga, trzysta złotych, to twoja nagroda. Brawa dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie. Gramy dalej, słuchajcie, bo pieniądze w naszym programie nigdy się nie kończą, a i zagadek też jest niewyczerpana ilość. Takie słowo, oj, trudniej, trudniej. Jest trudniej. Szukamy pierwszej litery i czytamy całe hasło, całe słowo. Jakie? Kto to wymyśli? trzysta złotych? Słowo z liter, ale znajdujemy pierwszą i czytamy po liniach. Co tu jest?
Już ktoś ma. Jeszcze nie zdążyłam. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią. Proszę odpowiedź.
Plastyka.
Tak jest. Jak ma pani na imię?
Marzena.
Pani Marzenko, trzysta złotych to pani nagroda. Gratuluję bardzo serdecznie i pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Kochani, z samego rana tyle nagród już rozdanych, tyle pieniędzy. Ojej, oj, to już jest trudniej. pięćset złotych w takim razie musi być większa nagroda. Pół tysiąca złotych za słowo, ale jakież to słowo, ileż to ma już liter? dwanaście liter, tak? Tak, dwanaście liter. Pół tysiąca. Oj, to trzeba się już dokładniej przyjrzeć, uważniej. No, no jeszcze nie mam. Tutaj trzeba się naprawdę dokładniej przyjrzeć. A kto ma osiemnaście lat skończone, to zapraszam po pół tysiąca złotych, o ile ułoży słowo. Najpierw układamy hasło, później dzwonimy, dobrze? I kochani, układamy słowo, szukamy pierwszej litery i czytamy hasło. Wszystkie litery muszą być wykorzystane. No dobrze, to jest moment na zastanowienie się, tak? Dosłownie chwila, żeby się skupić, zastanowić. Pół tysiąca do wzięcia.